To ja bym prosił rozważyć wariant ścieżki rowerowej z dostępem do wieży z obu stron. I wtedy patriotyzm lokalny rozdzielimy na pół. Prawda? Bo dostęp do wieży, gdyby, no nie, nie umiemy geografii tak detalicznie, e, e, gdyby był e, przelotowy, powiedzmy, bo może być taką pętlą zawracający na Sadku e, i e, kto ma inne e, pomysły, to zjeżdża na Rupniów, czy schodzi na Rupniów, przepraszam, schodzi na Rupniów, e, na, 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 tam jest przystanek autobusowy, tam jest e, nasza wieża, nie nasza, ale wieża Centertelu. Gdyby taki wariant się, bo ja nie wiem, czy warunki na miejscu są takie do wykonania. Na ceny ubiegłoroczne wieża widokowa drewniana kosztuje w granicach sto sześćdziesiąt do stu osiemdziesięciu tysięcy złotych. To jest kwestia jeszcze działki, jaki mamy prawo do dysponowania terenem. I, i ja wam, kierownik wam pokaże naszą wieżę widokową, jaką my już wyjął, a do was należy ostateczna wersja wieży. I to trzeba honorować i będę namawiał również wójta z Jodłownika, żeby to, co wymyśliła młodzież, żebyśmy spróbowali zrealizować wspólnie. Oczywiście zobaczymy, jak będą parytety. Co do rozliczeń finansowych, to proszę nas pozostawić bilateralnie z gminą Jodłownik, z władzami gminy Jodłownik. I wtedy gmina Limanowa jest partnerem całą gębą do tego zadania.